Buduj, buduj choinkę, buduj choinkę już!
Szeroko.
Chroń plecy, chroń plecy, chroń plecy!
Szukaj, Tomasz.
Daj się do
Dostajemy, dostajemy, dawaj tam, dawaj Alan. Dawaj Alan.
Piły między nami.
Kapi, nie twoja strefa. Dawaj Kapi, pracuj. Dawaj z gościem. Brawo Kapi.
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj opcji, szeroko, szeroko.
Wojta, Wojta.
Strzał z dystansu, kotek 10 na 3 metrowe. Odbieramy.
W stronę piłek.
Szukamy strzałów!
Łapiemy już, łapcie sobie.
Wiemy, co zostawiamy.
Szybciej gramy, szybciej gramy. Szybko gramy piłką.
Nie przebiegaj, nie przebiegaj.
Dawaj Alan. Alan, dawaj, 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 Kapi, pracujemy.
Wyżej.
Brawo Kapi, brawo Kapi.
Odbieraj, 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 Alan. Już, budujemy.
Daj Brunek szeroko. Dawaj Kapi, jedziesz.
Jezu, Jezu. Ocenmy, czy dobrze.
Taki, Toma, troszkę szybciej, bo jest wąsko.
Buduj ciasno.
Tak za bardzo schodzisz.
Brawo, dobry pas. Dawaj, dawaj, od razu wysoko łap. Łap od razu, łap, Kapi, łap. Łap.
Oli przygotowany na piłkę gra, tak?
Gramy. Wyżej siatki,
Jezu, wiem, za kogo odpowiedzialny jest.
Szymek, przeszkadzacie sobie.
Antek, obserwuj.
Dawaj Brunek, wracaj. Na razie.
I szybciej.
Brawo.
Halo, Kacper, tutaj twój zawodnik tutaj.
Jedź Kapi, jedź, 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 dawaj, dawaj. Alan, co jest? Biegaj, dawaj wyżej, biegaj, łapiemy Szymek. Szymek, Szymek, twoja strefa.
Dobre, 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 gramy, gramy, gramy. Łapiemy choinka już, już choinka, szybciej.
Wyżej, dawaj, linia, bo.
Brawo.
I grają.
Obserwuj, Kacper, szukaj, szukaj.
Dawaj, Szymek.
Odbieraj, odbieraj, nie cofaj, odbieraj!
Dawaj, dawaj, wychodź.
Trzymaj. Graj, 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 graj.
Pomagamy, pomagamy w obronie.
Do niego jeden. Dawaj, Kapi, zostaw się, jedź, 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 jedź.
Jedź jeszcze. Jeszcze prowadź, jeszcze prowadź, jeszcze prowadź, za daleko. Łapiemy Choina już.
Uważajcie, Wojtas, co jest?
Pamiętaj, grają, grają już.
Kacper, szeroko.
Tak jest.
Dawaj, Bruno!
W środku zamykamy.
Naskocz.
Brawo!
Brawo.
Uderz! Dawaj!
Lekko dalej.
Jeszcze Szymek!
No i super.
Dawaj! Plecy! Brawo! Klepa! Dawaj, Bruno, nie daj mu! Dawaj, Kapi!
Ej! Wstawaj, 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 wstawaj. Nie, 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 nie.
Brawo, Kapi!
Nie, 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 nie. Szymek, co jest? Przy naszym posiadaniu robimy zmianę. Przygotować się.
Uwaga, tam. Trenerze, ja już dobra.
Za łatwo, Alan! Dawaj, do niego, do niego, do Bruno! Do niego!
Uwaga, bo uciekają!
Bruno, wyskocz! Panie sędzio, jak robimy zmiany? Jak mamy posiadanie, możemy? Całość, całość, Unia!
Lewa po drugim.
Babol! Dawaj, dawaj, dawaj. To poszło.
Dawaj, Antek, wprowadzaj, wprowadzaj.
To brawo, to dobre.
Dobrze, szeroko.
Odbieramy, odbieramy. Przyjmij sobie. Zarzyk, super, tylko jeszcze nie było nikogo. Przyjmij, wprowadź. Dawaj, pracujemy, Choina, dawaj.
Zobaczę tam jeszcze Alan.
Kacper, szeroko, gram z boku. Plecami.
Grają, grają już.
Dawaj, dawaj, tam, dawaj, dawaj.
Jerzu, ale musisz zawężyć. Przy stracie musisz wejść.
I gramy szybciej piłką, szybciej piłką.
Jerzu.
Dobre, dobra decyzja.
Nie zostawiam. Jerzu, masz zawodnika za plecami, musisz okrążyć. Czy mogę podejść? Jeszcze Kacper. 1 na 1 zdecydowanie.
Dawaj, dawaj, Wiktorek, pracujemy tam. Dawaj, Wiktor, dawaj, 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 KP.
1 na 1. 1 na 1.
Dawaj, Wojta. Twardo, Kori. Twardo noga.
Ja! Trzeba strzelić, łapiemy Choinę.
Jedź, Kapi, zawężasz. Jedź, jedź, Wiktor.
Jeszcze w lewo, chłopcy.
No. Aj, Kapi, Kapi, za bardzo mi zawężasz.
O, śmiało, śmiało, śmiało. Siatki, obroniłeś bramkę.
Kurde.
A ta piłka w ogóle ma powietrze?
Odbieramy, odbieramy.
Bo mi się wydaje, że ona jest słabo napompowana.
Miękka, no.
Kucek.
Odbieramy, odbieramy.
Bramkę, bramkę, bramkę. Dalej, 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 dawaj, pracujemy!
Dawaj, dawaj, Wiktorek!
Teraz Filip, ty mocno, mocno Filip.
Jedź, Wojtas, dawaj, twardo, twardo!
Bramkarz jest, spokojnie.
Co jest?
Brawo! Jak tak chciałeś, to wrzut.
Dobrze, Kucyk, dobrze. Jest okazja, spróbuj. Łapiemy już sobie. Kapi, gdzie masz gościa?
Jeszcze, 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 cierpliwie.
Patrz, Wiktorek, twój gościu. Mówiliśmy też. Dawaj, dawaj, pracuj.
Pracuj. Uderz, uderz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Brawo!
Twardo.
Krok w stronę piłki.
Twardo.
I dalej, i dalej.
Kapi, zapraszam.
Alana, ta piłka ma powietrze? No, tak słychać.
Znaczy jak ja ją uderzałem, to okej.
Tak?
Ale tak słuchać, jakby była miękka, nie?
Dokładnie, no, no.
I szeroko, czas, czas. Tak jest, brawo, to jest super. Ciasno odbieramy, ciaśniej kotek.
Brawo, dawaj, dawaj, Kasper. Dawaj, Kasper.
Odbieramy.
Dawaj do gościa. Brawo, jest. Aj, dobra, dobra, przesuwamy. Czekaj, Wiktorek, spokojnie. Co jest? 20 minut. 35.
Łap krycie, łap krycie.
Zostaw Kucykowi. Wojta, zostań. Zostaw Kucykowi. Kasper, dograj! Kasperek! Taki kot, dograj mu!
Szeroko, wysoko, szeroko, wysoko. Kaski, rozciągnij nam grę. Pamiętaj, że jak kładziesz, to...
Aj! Aj, sędzio, zrobimy zmianę. Zmiana, Unia!
Dobra, środek, zamykamy.
Brawo. Rożny! Rożny?
Rożny!
Rożny.
Rożny, rożny!
Piona, brawo. Chłopak, Kapi, takiego kąta nie strzelaj mi w życiu, dograj mu.
Podanie, podanie, podanie.
No, ale wiesz, tamto.
No dawaj, Maciek.
Weź, Tomasz, zostań.
Dziki jeszcze można przyjąć.
Leżą wam za plecami.
Pan łapkę sobie, brawo, ale wiecie.
Daj dobro, Kapi!
Antek, chodź, Antek!
Miałby mi dolny nie chciał mi.
Kacper!
Uderz!
Zostajemy tam. Kapi, łap.
Tak 2-0 będzie bezpiecznie.
1 na 1.
Brawo, dobra piła, twoja!
Nie wracaj plecami.
Nie daj mu.
Krok w stronę.
Brawo!
Filip szeroko.
2-0.
Chwilę.
Środek, odbieraj, odbieraj!
Brawo, Kapi!
Ładnie!
Brawo!
Brawo!
Uderz!
Yes!
Alan, Alan, wszystko super. Alan, Alan, wszystko super.
Brawo, panowie!
Tylko czemu nie lewa noga? Masz na finalizację, uderz.
Nie wiem, mi się wydaje, że nie leciało. Kapi by nie brał.
Nie.
Nie, jakby zabrał, to by
No, ale by... Dawaj, dawaj, jeszcze, dawaj, Lunia, dawaj, pracujemy, Szymek.
Nie.
Dawaj,
super było.
Nie, za bramkę by poleciał.
łapiemy, kto ma, gdzie masz gościa?
No, ale sobie stopka.
Spokojnie.
Ładne. Kapi!
Dawaj, Osta, presuj go!
Ale
Brawo, Szymek!
Kapi wyżej, Bruno ma.
Twoja pozycja, Szymek!
Bruno też dobrze. Kurde, szkoda, że ten strzał nie strzała, to by
Odejdź od linii.
Do ziemi!
Tomasz, do ziemi, piła do ziemi.
Ale Wojtas! Wojtas, dobra była wrzutka, nie?
Jedziesz, jedziesz.
Trochę zaliczył.
Ale i tak dobra.
Nie, dobra była, ale...
Doskocz od razu, proszę.
Idź, idź! Rozpędź się!
Proszę mam ci dawać.
Wyżej, troszkę wyżej.
To jest, spokojnie.
Twoja, Wojan!
To na stadion 1-0.
Jak jestem na tyłach, to tak z przodu to już jest gdzieś.
1-0.
Uspokój, uspokój!
Szymek.
Druga!
Brawo.
Brawo! Szybko, killer!
Super.
Brawo!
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 Brawo! Nie dojdzie, nie dojdzie, dobiegnie.
Na wszystko!
Nie dojdzie.
Ale dobra, brawo, Kapi, dobrze!
Kurde, jakby to przyjął, to by mieli was.
Brunek, Brunek.
Blisko było! Brawo, Kapi!
Jakby przyjął, to by mógł jeszcze do Alanka.
Środek, środek,
Dostajemy, łapiemy masz.
Albo ty.
środek!
A, dobra, dobra, łapię. Brunek, patrz, gdzie masz gościa.
Odejdźcie od linii, kucyk.
Do siatki, pracujemy!
Brawo!
Jest Kapi, dawaj Kapi, Kapi.
Masa nowe korki?
No, masa ma nowe.
A masz do gościa. Dawaj do niego jeden.
4 lata, 5.
Nie.
Drugi raz nie zrobił.
Panie sędzio, zmiana!
Ale dobrze!
Tobi, Tobi, Tobi.
Nic się nie dzieje, Wojan!
Nic się nie stało!
Reszta schodzi, dawaj!
Ale prawie to wyciągnął.
Bierz piłę i graj!
Życiem.
Ej, jakby co, to wchodzimy na ostatnią zmianę.
Musi być doskok tam. Nie obniżaj, doskok. Tam musimy chłopcy. Czekaj. Daj mu pasa.
Dawaj! Pas!
Twardo, twardo!
Dawaj, twardo!
Uderz z prawej! Dawaj!
Brawo. Dawaj, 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 dawaj.
Nie
Nie daj mu! Brawo, Bruno!
Brawo, Bruno.
Brawo! Nie strzeli Uderz!
Do piłki, do piłki!
Uderz!
Twardo! Odbieraj piłkę!
Oni są.
Odbieraj!
Uderz! Strzał!
Do góry!
Dawaj, dawaj, Kapi, dawaj, Kapi.
Kapi, presuj
Kasper, powrót.
Brawo!
Dawaj, wstawaj, Kapi.
Bierz, bierz!
Zostań, no Tomasz, zostań.
Daj dobrą!
Bruno, rzucaj!
Rzucaj do pola!
Ten już gotowy jest?
Tak.
Brawo! Ojej, za wysoko, a
Chłopaki gotowi już!
Łapiemy sobie.
Za blisko i za
Nie,
Wracaj, Damian, wracaj, Szymek.
Tutaj Szymek powrót!
Środek, środek, odbuduj, odbuduj środek,
Kucyk! Nasza!
Do niego doskocz.
odbuduj środek, Alan zostań na środku.
Moja, moja! Brawo!
Co ty robisz?
Nie!
A to ty bez ślizgu.
Co ty, szatki?
Spokojnie. Daj to powiem.
Dawaj, dawaj.
Łapiemy środek,
Wiesz to masz!
Coś ty się potknął?
obserwuj,
Przodu mocno.
Timba grać!
Szymek, Szymek, aut mamy, żyj.
Janek, nie stój pół metra od niego, bo źle jest wrzucić aut.
Brawo, Szymek, dobry ruch! Dawaj, Osa! Wypuść!
On źle wrzuci wtedy.
Brawo!
Wrzucajmy przestrzeń, dawaj Alan.
Dawaj, Gabi! Przyjmij to! Dawaj!
Kapi, dograj. Przy naszym posiadaniu robimy zmianę. Przy naszym posiadaniu robimy zmianę.
Dobra, Maciek, Maciek, chodź.
Szymek, dawaj jeszcze chwila, dawaj, wracaj.
Maciek. Pomagaj w obronie.
Sędzio, zrobimy zmianę. Poczekaj, Wojta. Zmiana całość.
W stronę piły.
Dawid ciaśniej.
Ale wtedy, popatrzcie, tego zostaw, wtedy jakby puścił.
Obserwujmy, gdzie jest przeciwnik. Janek, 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 chodź na chwilę.
Choinka, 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 wicher wołaj!
Szeroko wtedy graj. Dawaj, dawaj, Miki.
Dawid, plecy!
Graj. Jest, pokrycie. Kasper, wracamy. Stój, dawaj.
Odbieraj.
Na plecach macie. Dawaj do piłki.
Antek, ale pomagamy w obronie. Antek, pomagamy w obronie.
Alan, chodź, chodź.
No puściliśmy.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Gramy jeszcze. Ale Antek był przy nim. No to trzeba pomóc. Chyba jakoś specjalnie wracać, ale jak jest ten metr obok zawodnika.
Dawaj, gramy, gramy, gramy. Dawaj, dawaj, Miki, dawaj, dawaj. Pracujemy, dawaj, dawaj. Jest, jest, Kasper, jest, Miki. Wracaj, wracaj. Brawo. Szukaj, gry, masz granie.
Ale witam.
Brawo, Paweł. Dawaj, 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 Kapi. Dawaj, Kapi, dawaj, Kapi, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, pracujemy, dawaj, pracujemy, się z tyciem. Dawaj, dawaj do końca.
Dawaj, dawaj, tak.
Bierz piłkę.
Zostaw, graj, graj, Kapi, graj, out. Aj. Kucyk, weź to, Kucyk, weź to. Po bramkę traf. Ustaw sobie mur. Ustaw sobie tylko mur i traf bramkę. Traf bramkę. Kasper, uciekaj stamtąd! Dawaj, łapiemy, łapiemy, łapiemy. Dawaj. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, do niego jeszcze. Szukaj gry do przodu. Dawaj, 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 Wiktorek, przejdzie go, dawaj. Dawaj, Kucyk. Dawaj, pracuj jeszcze, pracuj. Nie daj. Dawaj, pracuj, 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 dobra. Jest. Czego to masz? Szukaj linii, szukaj linii. Jest. Tak tą girę, Wiktor. Wracaj, Kasper. Brawo, wstawaj, wstawaj, Kasper. Dawaj do niego, dawaj, wyskocz. Dawaj, Miki, dawaj, jeszcze pracuj. Brawo, brawo jeszcze. Brawo, jedziemy. Szeroko, 3 na 2. Brawo, jedź, Kasper. Dobra, zmiana całość. Róż rożny mamy, dawaj.
Dawaj. Dobrze.
Nasza różny mamy.
Rzut rożny mamy.
Odbieraj, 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 odbieraj.
Wygrywa tą piłkę.
Żebyście nie przeszkodzili.
Lepiej, piona.
Dobrze.
Dawaj tam, Alan.
Ta piłka, odebraj do kolegi.
Dobrze!
Łapiemy, łapiemy krycie. Dawaj, Kasper, dawaj, Kapi. Nie daj mu przyjąć. Brawo, dawaj, Kapi, jeszcze twardo. Dawaj, dawaj.
Dobrze!
Do środka. Szukaj przestrzeń, dawaj, dawaj do niego. Nie daj. Szymek twardo. Dawaj, Kapi.
Nie, to Filip lewy.
Oli. Dobra, dobra, łapcie, łapcie.
No weszło tam. Weszło leciutko. To był chyba rykoszet.
Było, było. Łapiemy, łapiemy.
Trenerze, mogę mieć tylko prośbę? Można troszkę, troszeczkę, dziękuję. O, starczy, starczy.
Dawaj!
Ci, co zaczynają, to sobie ściągają bluzy.
Dawaj, Alan, ludzi się. Bierz kapi sobie.
Tutaj zostawiamy wszystkie. Ci, co nie zaczynają, to jeszcze nie ściągają.
Bierz piłkę, przesuwaj.
Idziemy za linię końcową i tam zaczynamy sobie jeszcze pracować.
Bramkarz!
Tomek, spokojnie tutaj trzymamy. Szukaj tam, dawaj Alan, dawaj Brunek, szukaj tam gry.
To bluzę sobie weź ze sobą.
Dobrze! Nie! Dobrze!
A tu tą lewą nogą coś zrobił.
No dawaj drugą stronę.
Ojej! Dobrze, Bruno!
Dawaj Kapi, dobra piłka, lepsza piłka, dawaj.
Antek, chodź, Antek! Janek na 9.
Wracaj, wracaj, wracaj Bruno. Dawaj, dawaj Kapi.
Kasper, chodź.
Bierz, nasza. Tomasz, zostajemy.
To była ostatnia zmiana?
Tak, tak. Wchodzimy tam w pole, Brunek, dawaj. Graj. Mocno jeszcze raz. Dawaj Szymuś, dawaj Alan.
Dobrze!
Wracaj, wracaj, wracaj. Bierz piłkę. Dawaj Szymek. Wracaj, Brunek. Dawaj jeszcze, dawaj Alan.
Dawaj, Usa!
Dawaj Kapi. Daj Brunek wsparcie. Daj mu środek. Brawo Szymek. Daj Krzysztof, daj pasa. Pas.
Usa!
Jedź, jedź.
Antek, nie odpuszczam do końca.